W Bumerangu Polskim gościmy Bogumiłę Żongołłowicz, urodzoną w Słupsku i mieszkającą od ponad 20 lat w Melbourne, polską dokumentalistkę, prozaiczkę, poetkę, redaktorkę i edytorkę. Bogumiła Żongołłowicz jest autorką książki opisującej życie i karierę Gwidona Boruckiego, pierwszego wykonawcy pieśni Czerwone maki na Monte Casino. Dzisiaj mija 100. rocznica urodzin Boruckiego.
Gwidon Borucki był jedną z pierwszych znanych postaci Polonii australijskiej, którą poznałam tuż po przyjeździe do Australii na początku lat 90. I dobrze pamiętam, kiedy wybrałam się z nowo poznajomymi przyjaciółmi do którejś z miejscowości poza Wiktorię i w naszej podróży, w drodze powrotnej śpiewaliśmy już tacy trochę znudzeni jazdą, zaczęliśmy śpiewać piosenki i ja sama zaintonowałam Czerwone maki. I wtedy jedna z osób siedzących w samochodzie zapytała, a czy ty wiesz, że pierwszy wykonawca Czerwonych Maków mieszka w Australii? No i oczywiście dziennikarska smykałka, potrzeba i tak dalej spowodowały, że postarałam się jak najprędzej poznać Gwidona Boruckiego, bo z domu rodzinnego pamiętałam śpiewanie Czerwonych Maków, właściwie nucenie Czerwonych Maków, które mój ojciec grał na akordeonie i wiedziałam, że to była zakazana pieśń, że nie wolno jej było śpiewać głośno, zwłaszcza że myśmy mieszkali jakieś 200 metrów w linii prostej od budynku Urzędu Bezpieczeństwa. Nasz bohater zmarł w Sylwestra 2009 roku. Bardzo chciał dożyć setki i doczekać się listu od królowej, bo wiedział, że królowa Elżbieta II przysyła stulatkom gratulacje. Zmarł, co warto przy okazji tego nagrania sprostować, powiedzieć, na wylew. Nie upadł w swoim ogrodzie, o czym donosiły media w kraju i inne media powielały te informacje, ale dostał po prostu wylewu w swoim własnym ogrodzie i na skutek tegoż zachwiał się, upadł i skaleczył sobie głowę, więc przyczyną śmierci był wylew. A zła informacja mediów spowodowała, że wiktoriański koroner wziął ciało do badania po śmierci, bo plotkę trzeba było jakby wyjaśnić. Był wykonawcą Czerwonych Maków na Monte Casino, ale był również pierwszym mężem Ireny Anders. Generał zarzucił oko na Renatę Bogdańską, wówczas takie było sceniczne nazwisko pierwszej żony Gwidona Boruckiego. No i odebrał żołnierzowi, artyście bez chociażby tylko belek na ramiennikach żonę i poślubił ją później.
Rozpowszechniał, od niego samego wyszło, że debiutował w Polsce przed wojną w filmie Znachor. Wiedział, że dzwoni, ale nie wiedział gdzie, a ze względu na swój wiek i brak dostępu do internetu, co dziś wydaje się takie normalne, nie zdawał sobie sprawy, że debiutował w drugiej z trzech części poświęconej profesorowi Wilczurowi w filmie pod tytułem Profesor Wilczur, ale debiutował z nie byle kim w 1938 roku debiutował u boku Mirosławy Ćwiklińskiej. Wspominam o tym debiucie filmowym, oprócz artystycznego, gdy śpiewał i grał, ponieważ jego kariera filmowa jest mało znana w Polsce. A właściwie myślę, że do momentu wydania mojej książki była w ogóle nieznana. Gwidon Borucki nagrał po wojnie jako Guido Lorraine, zagrał w ponad 40 biało-czarnych filmach dotyczących głównie tematyki wojennej i grywał w tych filmach zwykle obcokrajowców. Zdarzało mu się, że księcia włoskiego, jak w filmie Hotel Sahara, gdzie zagrał u boku Yvonne De Carlo i Petera Justinowa, czy Above Us the Wave, to film typowo wojenny, i kilku innych. Także warto to właśnie podkreślić, tę karierę sceniczną Gwidona Boruckiego w tym momencie. Emigrował do Australii w 1959 roku. Występował na West Endzie londyńskim w takiej operetce Grab Me a Gondola i z nią na kontrakt w nowej już obsadzie, bo tylko nie cały zespół został zaangażowany, większość artystów pochodziła z Australii. I po tym angażu, po tych występach w Australii napisał do żony: tak, Australia to jest miejsce do życia, bo tak się umówili przed jego wyjazdem, żeby przyjechała do niego. Potem zlikwidowali swój dom w Londynie i na stałe osiedli w Australii, w której przemieszkali ponad pół wieku, jak wynika z jego życiorysu. Myślę, że główną przyczyną wyjazdu Gwidona Boruckiego, który, jak twierdzi jego żona Ewa Borucka, że był praktyczny i wyjechał, bo już nie było tych ról dla artysty, starzał się, leciutko już łysiał, etc., etc., że z tego praktycznego punktu widzenia wyjechał, aby zacząć nową karierę zawodową, między innymi w handlu nieruchomościami. Ale ja myślę, że główną przyczyną był jednak generał Anders. Przecież tam go jednak hołubili w tym Londynie. Tam była żona Gwidona, Renata Bogdańska. Tam państwu Andersom urodziła się córka Anna. I Boruccy nie mogli się wokół tego nie kręcić, chociażby nie słyszeć. To musiało im w życiu przeszkadzać. Dlatego wybrali Australię na miejsce życia. I tu Gwidon Borucki działał również w środowisku polonijnym artystycznie. Inicjował wiele przedstawień teatralnych, oczywiście z amatorskimi zespołami, ale sam o sobie mówił, że też jest amatorem, który miał dobrych nauczycieli.
Był urodzonym artystą. Miał skończyć Wyższą Szkołę Handlu Zagranicznego we Lwowie. Nie skończył, zaczął, ale bardziej mu się podobało śpiewanie i granie i grał do samego końca. W pewnym momencie swojego życia musiał zrezygnować z harmonii po wypadku, kiedy ta harmonia była już dla niego za ciężka i podarował ją Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Natomiast grał sobie jeszcze na pianinie w domu i poproszony, poproszony zawsze grał, nigdy nie odmawiał, występował do końca. Nawet wtedy, kiedy już myślano, że nie będzie mógł zaśpiewać i przygotowano młodego artystę, żeby z okazji rocznicy Monte Casino zagrał tylko Czerwone maki na Monte Casino, Gwidon Borucki wystąpił, a młody artysta dopiero wystąpił na promocji książki Konrad Olszewski, już po śmierci oczywiście naszego bohatera. Widziałam Gwidona Boruckiego umierającego. Tak się zdarzyło, że byłam na Polarcie, festiwalu kulturalnym organizowanym w Australii, właśnie ostatniego dnia 2009 roku, kiedy zadzwonił do mnie mąż i powiedział, że Gwidon Borucki jest w szpitalu, więc prosto z lotniska pojechałam do szpitala. Artysta leżał w jedynce, była godzina 7 po południu pod kroplówką. I tak patrzyłam, myślałam, że kończy się życie legendy. A następnego dnia do południa przyszłam do szpitala właściwie, żeby pomóc pani Ewie podjąć decyzję, żeby Gwidona przeniesiono do sali, do separatki, chociaż on już i tak leżał w jedynce, w której mógłby po prostu spokojnie umrzeć, bo nie było mowy o jakiejkolwiek operacji. I kiedy przyszłam, to Ewa Borucka powiedziała, może to brzmi trochę nieelegancko, ale ta zawsze wie, kiedy przyjść. Gwidon Borucki od 20 minut już nie żył, więc widziałam ciało artysty w sali, w której zmarł. To był taki przykry moment, bo potem musiałam się zaopiekować samą panią Ewą, dlatego że została samiusieńka na świecie. Opiekunka z opieki społecznej odeszła, ludzie się szykowali do balu, ja sama również szłam na jakąś imprezę i musiałam panią Borucką odwieźć do domu, ale ona, wsiadając do mojego auta, powiedziała: Bogumiła, ja chcę obrączkę ślubną Gwidona, więc musiałam pobiec po tę obrączkę do sali, w której leżało ciało artysty i prosić pielęgniarki, żeby mi je oddały, po czym wsunąć na mój własny palec, żeby nie upadła gdzieś po drodze w szpitalu na granatowej wykładzinie w złotawe wzorki, a obrączka przecież była złota, i oddać tę obrączkę Ewie. Kupiłam samochód artysty i czasami włączam kasetę i Gwidon Borucki mi śpiewa. Nie Czerwone maki, śpiewa tylko we Lwowie. Urodził się w Krakowie, rodzina pochodziła z Przemyśla, ale Lwów uważał za swoje miasto.